Co prawda wspominałem już o zapowiadanym na dwudziestego pierwszego grudnia końcu świata, okazało się jednak, że pominąłem bardzo istotny element całej tej opowieści, a więc udział, jaki miał w niej świętej pamięci Stephen Hawking. Zanim jednak przejdziemy dalej, zachęcam Was wszystkich do zasubskrybowania kanału oraz kliknięcia w dzwoneczek. Zgodnie z powielaną niemal w całym internecie historią, według Stephena Hawkinga kalendarz Majów powinien się skończyć osiem lat później. Nie w dwa tysiące dwunastym, a w dwa tysiące dwudziestym roku. Większość osób powołuje się tutaj na artykuł z bloga nazwanego The Cricket Blog, pochodzący z dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Autor wpisu odnosił się w nim do wywiadu, którego Hawking miał udzielić prestiżowemu magazynowi New Scientist i w którym odnosił się do przepowiedni Majów. Fizyk miał w nim stwierdzić, że apokaliptyczna data zakończenia legendarnego kalendarza została oparta na błędnych obliczeniach. Natomiast faktyczny koniec kalendarza Majów nadejdzie dopiero w dwa tysiące dwudziestym roku. Nie da się ukryć, że Stephen Hawking to nie byle kto, a powoływanie się na niego jako na autorytet musi nadawać tej historii sporą wiarygodność. Nie należy tu jednak nie wspomnieć, że z całym moim uporem nie byłem w stanie odnaleźć wspomnianego artykułu. Większość wypowiedzi Hawkinga z dwa tysiące dwunastego i dwa tysiące trzynastego roku dotyczyła czarnych dziur oraz kwestii czysto fizycznych. Natomiast większość wpisów w internecie odnoszących się do rzekomych słów Hawkinga powołuje się tylko i wyłącznie na wspomniany wcześniej artykuł z bloga. Nie mówię oczywiście, że cała ta opowieść to nieprawda, ale wydaje mi się, że zasługujecie na pełne spektrum informacji. Wracając jednak do kwestii kalendarza Majów, liczony jest on od pewnej daty, o czym wspominałem w poprzednim odcinku na temat nadchodzącego rzekomo końca świata. Jest nią szóstego września trzy tysiące sto czternastego roku przed naszą erą. Sam kalendarz miał skończyć się dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku, a okres ten jest znany przez Majów pod nazwą Piątego Słońca. Natomiast ludzkość miała się wówczas zbliżać do klamry czasowej i rozpocząć tak zwaną epokę szóstego Słońca. Ten interesujący system obliczeń jako rok przyjmuje trzysta sześćdziesiąt dni, a pozostałe pięć i ćwierć dnia to tak zwane dni poza czasem. W przybliżeniu pięć tysięcy dwieście lat Majów odpowiada zatem pięciu tysiącom stu dwudziestu pięciu latom naszego kalendarza. Czy to możliwe, że koniec nastąpi więc w dwa tysiące dwudziestym, a nie w dwa tysiące dwunastym? Trudno jest się chyba dziwić, że dla wielu osób widzących dystopijną, szaloną rzeczywistość, która nas otacza, wydaje się to szalenie prawdopodobne.
Poczucie końca czasów jest obecnie dużo większe niż kiedykolwiek wcześniej, a ludzie są bardziej skorzy uwierzyć w to, że doczekaliśmy czasów ostatecznych. Poza tym data dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego i tak będzie wyjątkowa, niezależnie od tego, czy dojdzie do jakiegoś większego globalnego kataklizmu. Mowa tu o niezwykle rzadkiej koniunkcji, do jakiej dojdzie na ziemskim niebie właśnie dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Czy to o to zjawisko mogło chodzić starożytnym Majom? W ciągu następnych dwóch tygodni orbity Saturna i Jowisza zrównają się ze sobą i po raz pierwszy od ośmiuset lat obydwie planety zbliżą się do siebie tak bardzo, że na ziemskim nieboskłonie będzie je dzieliła zaledwie jedna dziesiąta stopnia. Będzie to najbliższe zrównanie Saturna i Jowisza od tysiąc dwieście dwudziestego szóstego roku. Technicznie rzecz biorąc, największe planety naszego Układu Słonecznego w dalszym ciągu będą od siebie oddalone o miliony kilometrów, lecz obserwując je z Ziemi, obserwatorzy będą mogli dostrzec promienny punkt światła, który część astronomów okrzyknęła już mianem Gwiazdy Betlejemskiej. Trudno sobie wyobrazić lepsze okoliczności do tego, aby zaszły znaczące zmiany na Ziemi. Kwestia tego, czy będą one miały charakter kataklizmu, pozostaje oczywiście niejasna. Jeżeli podobają Wam się tego typu treści, zapraszam Was na naszą stronę internetową innemedium kropka p l, na której pojawiają się bardzo podobne materiały. Zachęcam również do obserwowania naszych mediów społecznościowych i mam nadzieję, że usłyszymy się już wkrótce.